Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mar Ek, witam Was na moim kanale. Dzisiejszy poradnik jeszcze raz nagrywam ten poradnik, bo wiecie, coś tam nie chciało się przyciąć w tamtym nagraniu, więc zapraszam, subskrybujcie kanał, wciskajcie dzwoneczek, łapeczkę do góry, a my dzisiaj przechodzimy do tego poradnika, więc zaczynamy. Hmm. Czekajcie, to muszę sobie zobaczyć, z tego nie będzie korzystać. Z tego, dobra, czyli czekajcie, ja to usuwam. O. Dobra, jestem na tej scenie pierwszej, czekajcie, ja to usunę scenę. Mi jest ona niepotrzebna. No nie chcę tego, dobra. I teraz zrobimy tak, że dodajemy tutaj nową scenę, jak chcecie nagrywać. No dobra, jest to scena numer trzy. Muszę tutaj być. I e, tam, na tej scenie trzy klikacie o ten plusik. Ja jestem na scenie tej e, pierwszej, czyli inaczej scena normalnie. No bo jakbym był na scenie trzy, to byście nic nie widzieli. Ale e, klikacie tam na scenę to trzy, klikacie ten plusik. I teraz robimy takie coś. Przechwytywanie ekranu. Klikamy. Tak, ok. O, żeby było widać. Nic tutaj nie zmieniamy, zostaje tak i klikamy OK. I teraz mamy to przechwytywanie ekranu. Zobaczmy, czekajcie chwilę. Musi się nastawić. O, dobra. Mamy. Więc ja to za chwilę zrobię na scenie numer trzy i pokażę wam dalej. Więc ja szybko tutaj robię. Ok. Ok. O, dobra. E, więc mamy to. Teraz, żeby... A ja jeszcze taką jedną funkcję tutaj, z tego jeszcze nie korzystałem, ale jest taka funkcja jak na przykład przechwytywanie gry. No to ja to, to nie wiem, o co w tym chodzi. Ja z tego nie korzystam, więc ja to zamykam. E, no i teraz, żeby nagrywać na O B S-ie, to trzeba kliknąć. E, tutaj jest jak to? Rozpocznij nagrywanie. Ja teraz tym właśnie nagrywam O B S, <laughs> więc ja nie mogę rozpocząć, bo ja już rozpocząłem. Ale jeszcze jedną wam ciekawostkę powiem, jak live'y na tym nagrywać. Więc tak, wchodzimy sobie w ustawienia.
Stream. I tutaj mamy to okienko, klucz strumieniowy. Teraz wchodzimy sobie na YouTube Studio. Tam rozpocznij transmisję, no, jak to się nazywa? O, Jezu, zapomniałem, dobra. I ten klucz kopiujecie. Ja nie będę wam tego pokazać klucza, no bo wiecie, byście mogli wtedy grać sobie. Znaczy nagrywać tutaj u mnie. Wpisujecie na przykład tytuł tutaj gry Roblox. Publiczny, prywatny, niepubliczny, publiczny. Opis siemka. E, transmisja na żywo z Robloxa. E, opcje tego to będzie normalne. Ja daję zawsze małe opóźnienie. Chociaż mogę i nawet bardzo małe, ale mi się nie chce tego zmieniać. E, co jeszcze? E, można sobie zmienić miniaturkę, bo zawsze to wychodzi to, co... <clears throat> Jezus Maria. To, co mamy, ten jak to w tle naszego obrazka na YouTubie. Mhm. Więc to nam będzie zazwyczaj pokazywać. No i tutaj mamy czat swój, więc nawet i całkiem spoko jest. Eee, to chyba tyle z tego tutaj. Czy ja lecę na żywo? Nie. A, dobra. Ehm, no i jeszcze karty są. Ale tutaj nic nie trzeba dodawać, bo tutaj takie na głosowanie. No, ja tego nie daję. E, po zakończeniu można też ustalić, że archiwalne jako niepubliczne. E, co jeszcze można dać? E, widzowie będą mogli cofać trwającą transmisję maksymalnie o dwanaście godzin. No, więc tyle tutaj pokazuję wam oglądalność wiadomości. Stan transmisji tutaj też wam pokazuję, można udostępnić. Nie wiem, jeszcze tego nie korzystałem. Ja w ogóle z tego jeszcze nie korzystam. No i co, tutaj wpis-, te wklejacie klucz. I co, klikacie OK i lecicie na żywo. Więc to tyle było. Coś jeszcze... A, tutaj można sobie zmniejszać głośność, zwiększać urządzeń, co lecą tutaj. Na przykład jak gra, to jaka ma być tutaj głośność. Oczywiście w grze też to można robić, ale tutaj też. No to co? Do zobaczenia i może będzie dzisiaj live. Nie wiem. Albo i nie. Więc do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia. Cześć i czołem! <laughs>